Dzień dobry, dzień dobry kochani. Tak, dzisiaj w takim otoczeniu się z Wami witam. Dzień dobry, witajcie w nowym filmie. I słuchajcie, dlaczego przychodzę taka roznegliżowana, delikatnie mówiąc. To słuchajcie, dlatego, ile razy powiem słowo słuchajcie, bo ułożyłam sobie włosy na wałek, a właściwie zawinęłam włosy na wałek. Prawa strona zawsze wychodzi gorzej niż lewa, niestety, ale użyłam pierwszy raz tego produktu. I zobaczymy efekty. Nałożyłam tak, jak pani powiedziała, <laughs> więc zobaczymy również. Co prawda to po jakimś czasie je rozplączę, bo teraz mam świeżo umyte. Pójdę się ogarnąć, nałożę pielęgnację, bo musiałam zaliczyć prysznic. Jakoś tak, nie wiem, się zdenerwowałam i upociłam. Byłam też z paczką, więc sprawa firmowa załatwiona, ale to nic. Słuchajcie, widzimy się za chwilę przy pielęgnacji i przy make-upie. Nie jest wybitnie, dlatego że po pierwsze jest echo, które pewnie słyszycie, no ale na razie mój pokój jest praktycznie pusty, oprócz gdzieś tam przestrzeni na ziemi i różnych kartoników i tak dalej, no to ściany są puste. Trzeba to zmienić oczywiście, żeby echo sobie poszło w siną dal. Więc zaczynamy od pielęgnacji i oczywiście u mnie wjeżdża ta esencja nawilżająco-odbudowująca. Bardzo ją lubię. Znacie ją pewnie nie od dziś, jak oglądacie mój kanał. Ja daję różnie dwie, trzy pompki, w zależności od tego właśnie, jak ta moja skóra potrzebuje takiego mocniejszego boosta. I tak będzie idealnie. Skóra staje się taka fajna, delikatnie klejąca, idealna na przyjęcie następnych produktów. I ja nie używam jakoś dużo ostatnio, ale następny krok to rozjaśniająco wygładzający krem pod oczy. Słuchajcie, on u mnie idealnie się sprawdza i ja nakładam tak maksymalnie półtorej pompki, bo on jest bardzo fajny, ale nie chcę, wiecie, przesadzić z ilością warstw, a właściwie grubości warstw. Tak delikatnie sobie go wmasowuję, konsystencja nie jest jakaś mocno gęsta, nie jest on taki oblepiający i powiem Wam szczerze, że idealnie się sprawdza pod makijaż. Następnie wjeżdża krem rewitalizująco-naprawczy, również z kompleksem z P D R N i jego daję dwie pompki, on ma taką konsystencję. Pięknie pachnie. To tak in plus dla tego produktu. Rewelacja. No dobrze, to jak mamy fajną bazę, to teraz tak, gąbeczka, taka mega mięciutka, swoją drogą też jest Sensum Mare, bardzo ją lubię. Taka mięciutka, duża. I jeszcze muszę wykończyć opakowanie mojego ulubionego ostatnio też podkładu z Misshy numer dwadzieścia trzy.
Daję dwie pompki. I on, słuchajcie, ma taki kolor, ale bardzo fajnie wtapia się w moją skórę, mimo tego, że ma taki bardziej różowawo-chłodny podton, to idealnie się go wpracowuje. Co prawda mam tutaj kleksy, ale zobaczcie, jak ładnie wygląda skóra, jaka jest rozświetlona, taka nawilżona. Bardzo lubię ten produkt. Jak już się pouklepywałam, bo bardzo ważne jest, aby odpowiednio ten produkt wpracować, no to użyję sobie tego korektora z Eveline piętnaście. Mam już nową sztukę, o czym się dowiedzieliście z ostatniego filmu. Tutaj posłuchajcie, po tych przygodach moich skórnych przez przeprowadzkę intensywność grudniową. Normalnie od tej zmiany zostało mi przebarwienie. Dajcie znać, czy macie jakieś postanowienia noworoczne. O, widzicie, ten korektor jest za słaby, on w ogóle nie przykrył tej niedoskonałości. Ja kupiłam co prawda nową sztukę, bo on się fajnie sprawdza w strefie pod oczami, ale no, żeby przykryć coś, to już tak niekoniecznie. Wracając do tematu, dajcie znać, czy macie jakieś postanowienia noworoczne albo bardziej takie plany na ten rok lub co afirmujecie, o czym myślicie. Ja mam parę takich tematów. Jak będziecie chcieli o tym posłuchać, to, to dajcie znać w komentarzu, to może stworzę z tego albo shortsa, albo może osobny taki, może krótszy film, albo live'a zrobimy i sobie porozmawiamy. Dajcie znać, czy chcielibyście posłuchać i czy macie sami, bo bardzo, bardzo chętnie posłucham. Wiem, że różne influencerki, youtuberki mają właśnie różne plany. Ja też swoje mam. I wydaje mi się, że moje plany, tak wtrącając jeszcze i kończąc ten temat, są mocno podnoszące na duchu, inspirujące. No, więc możemy sobie na ten temat pogawędzić. I właśnie, poprosiłam o dwie nowe sztuki, dlatego że ten produkt, ten mój ulubiony puder sypki, o którym właśnie mówiłam Wam w ostatnim filmie, że ma, ja już mam swój ulubiony puder sypki i to jest właśnie ten od Sensum Mare z wykończeniem satynowym. Bardzo go lubię. On jest fajny w podróży, bo ma, wiecie, możliwość zamknięcia, żeby Wam nic nie poleciało, ale ja ten puder nakładam puszkiem. W ogóle mój puszek Tam jest, ale nie będę Wam już pokazywała, w jakim jest stanie, bo jest dość mocno zużyty. W ogóle muszę go sobie wyprać. Te opakowania już idą wek, jak to się po poznańsku mówi. Chociaż nie wiem, może nie tylko po poznańsku. W ogóle dostajecie go oprócz tego, że w kartoniku, to w takim ładnym woreczku i możecie sobie go w tym woreczku gdzieś tam, wiecie, przewozić. Ok, mam nową sztukę, więc muszę go sobie otworzyć. Czyli przekręciłam ten plastik i bierzemy sobie folijkę. I ja sobie, wiecie, siup, siup, siup. O, i on ma taką bardzo fajną, taką mega miałką konsystencję. Bardzo za nim tęskniłam, a skończył mi się już w grudniu, tak na początku, ale wiecie, nie, mówię, nie, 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 nie mam opcji po prostu, nie mam opcji, żeby Wam pokazać wcześniej. Nie miałam już, wiecie, ani technicznie możliwości, starałam się jak mogłam, tak czy siak, jakieś tam filmy zmierzymy się pojawiły i to naprawdę rzutem na taśmę. Jak widzicie, tak delikatnie maczam i to tylko ten koniuszek i sobie tak wtłaczam właśnie w te miejsca, które najbardziej mi się wyświecają podczas dnia. Dzięki temu, że właśnie w ten sposób nakładam, to moje pory nie są tak mocno widoczne, bo tak, muszę w ogóle zadbać o siebie. To jak ja jestem zaniedbana jako kobieta, tego tak na pierwszy rzut oka nie widać, ale ja naprawdę powinnam o siebie zadbać. I teraz wjeżdża pędzel, bo resztę ja już właśnie nakładam pędzlem. O, zobaczcie, jaki on jest fajny. I go sobie o, w ten sposób. To oczywiście przy okazji wtłaczam. Na co najbardziej powinnyście zwrócić uwagę, powinniście, to to, żeby mieć taką lekką rękę teraz. Przy pędzlu lekka ręka, jak ja to nazywam. Na czoło odrobinę, bo czoło się tak mocno nie wyświeca w moim przypadku. Oj, będę musiała chyba zrobić przerwę, albo to będzie bardzo szybki makijaż, bo tak mnie łeb rozbolał, że ciężko mi się skoncentrować i skupić. Łeb, brzydko bardzo powiedziałam, prawda? No ale boli mnie i to tak coraz bardziej pulsuje. Postaram się szybko ogarnąć ten makijaż, w ogóle nie lubię się ostatnio malować. Robię to tylko dla większej pewności siebie, bo bez makijażu ostatnio, przez to, że nie czuję się zbyt dobrze i komfortowo ze sobą, to wiecie, Paletka niezmiennie, ja jestem wierna, jak coś mi przypasuje, to jestem wierna. Zresztą widzicie to po mojej pielęgnacji i teraz właśnie po produktach, które używam do make-upu również. Tak, ostatnio zaczęłam robić taką techniką te policzki, one tak odrobinę chyba lepiej wyglądają, a może nie, nie wiem. Nie wiem, ale eksperymentuję. O ile można powiedzieć, że się eksperymentuje, nakładając bronzer inną techniką. Chyba lepiej. Chociaż tu zawsze jakoś tak... Dobrze, róż nie z tej palety i ostatnio w ogóle nie, nie używam rozświetlacza. Róż używam z N A M. Zaraz Wam powiem, jaki to jest numerek czy kolor. A muszę sobie kupić, już tyle razy podchodziłam do tego różu. Yy, taki rozświetlający, który zmalowana polecała. Bardzo chciałabym spróbować. Ten róż jest taki bardzo, jak widzicie, dziewczęcy, naturalny. Wydaje mi się, że na przykład przy makijażu ślubnym on by się sprawdził. No bo on jest taki, od razu ta twarz się robi taka bardziej fresh. To jest numerek sześć. Po prostu numer sześć, blusher. I teraz tak, na powieki reszta bronzera. Serio, ja ostatnio mój makijaż tak właśnie wygląda. Na usta w ogóle w plecaku mam. Brwi, no to najważniejsze, żeby przeczesać. Eveline i to jest chyba ten taupe Soft Brown? Dlatego ja ostatnio mam problem z makijażem brwi. Ja nie tą kredkę używam. <laughs> A jeszcze pani powiedziałam właśnie o tej historii. To Soft Brown nie używam, używam taupe. Cały czas od momentu, jak pakowałam parę kosmetyków do tej kosmetyczki, używałam Soft Brown i coś mi nie pasowało z moimi brwiami. I ja już wiem co, kolor. Bo on był taki mało naturalny. Mówię, kurde, co jest grane? A najlepsze jest to, że jeszcze w dniu, kiedy przewoziliśmy rzeczy, to Wam taką anegdotkę powiem przy okazji, malowałam się właśnie tak przy biurku, ostatni makijaż. I potem pakowałam już te rzeczy, te, te kosmetyczki. I jeszcze ten makijaż tak ładnie, tak nawet na filmie patrzyłam, mówię, kurde, podczas montażu mówię, ładnie te brwi wyglądają, o co ci Asia chodzi? Przecież wpakowałaś te same kosmetyki, nie? Mhm. Tylko że ja kiedyś raz jeden, jedyny się pomyliłam i kupiłam nie taupe, a właśnie soft brown. A soft brown już jest dla mnie za ciemny.
No i te brwi, nie mogłam ich ogarnąć, aż byłam taka, mówię, kurde, chyba pójdę na jakieś laminacje, na henny, coś, wiecie. Do tego stopnia miałam problem, nie? A wczoraj jak byłam w Hebe, to pani właśnie opowiadała, mówię, wie pani, bo ja się pomyliłam kiedyś i ten, i ja potrzebuję tą najjaśniejszą. Mhm. Pani nawet nie wiedziała, <laughs> że miałam złom wymalowane brwi. Nie, no niemożliwa jestem. Z tą brwią w ogóle nie mogę sobie poradzić prawą. Wiecie, że powinnam chodzić na te zabiegi i usunąć do końca tę resztkę permanentnego, bo teraz brwi, które widzicie, są w całości moje. Tutaj nie ma już nic permanentnego, oprócz tego przebarwienia tutaj na, na końcu. Jak ktoś nie wie, to nawet nie zwracam na to uwagi, ale że kobieta zwraca uwagę, to jest raz. Dwa, podczas montażu filmu ja widzę wszystkie możliwe niedoskonałości i mankamenty swojej twarzy, sylwetki i wszystkiego. Więc zwracam uwagę na wszystko po pięciokroć. Pewnie gdybym nie montowała swoich filmów, to by tak nie było. Robię przerwę na rzęsy, a rzęsy warietę. Wstałam <laughs> tylko po produkty do ust i zaczęło mi tak pulsować. Końcówka, co prawda, Eveline. Nie mam pojęcia, co to za kolor. Taką bazę sobie zrobiłam. No i na to nałożę pomadkę z ostatniego filmu, czyli to jest ta dwójeczka z Varieté, też Eveline. I to jest właśnie cały mój makijaż. A kochani, gdybyście byli zainteresowani którymś z produktów z Sensum Mare, który zobaczyliście w tym filmie, to do wszystkich zostawiam Wam linki w opisie tego filmu. A z moim kodem Asia dwadzieścia pięć dostajecie dwadzieścia pięć procent zniżki na całe swoje zamówienie, więc lećcie, korzystajcie, a ja zabieram się za sprawdzenie, w jakim stopniu mój film się wrzucił na YouTube'a, bo tak, nowy dom to nowe realia, tak? Czyli też muszę zmienić trochę przyzwyczajenia, wejść w takie nowe tryby. Wiecie, ja jako miastowa, jako blokowa z reguły dziewczyna. No to tak, ogrzewanie, woda, <laughs> tak, takie tematy w tej chwili. Śmieci, <laughs> internet. No to już cztery tematy, które są takie dość konkretne do zmiany. Więc przyzwyczajam się, staram się też, wiecie, wcześniej rano montować, żeby ten czas na wrzucenie się filmu był trochę dłuższy.
Zjemy sobie daktylka. Muszę swoją drogą otworzyć okno, bo chyba za bardzo rozkręciłam ogrzewanie. Co prawda już je skręciłam, ale jak dla mnie trochę za gorąco się zrobiło, przy mojej bolącej głowie również niespecjalnie. Daktylek. Mmm. Mniam. Zjem jeszcze jednego. Wzięłam tabletkę na ból głowy i stwierdziłam, że czas odgruzować mój pokój. Żebym mogła to zrobić, to trzeba złożyć szafki. Nie wiem, czy mnie widzicie. W każdym razie coś, co odkryłam w ostatnim czasie, to że ja wcale nie lubię składać mebli. <laughs> Naprawdę ich nie lubię składać. Coraz więcej rzeczy się takich pojawia, które dostrzegam, że zawsze mi się wydawało, że jest to fajne i że da, wiecie, jakąś tam przyjemność odczuwam. Mogę powiedzieć, że nienawidzę na tą chwilę składać mebli. Ale dobrze, słuchajcie, po takie... No nie. Panie kierowniku, a to co to jest? <laughs> Oczywiście śmieję się. A wiecie, dlaczego wam to pokazałam? Bo Paweł jest po prostu... Uważaj na ściany, nie dotykaj. <laughs> Jest tak przewrażliwiony. Ja oczywiście rozumiem, z czego to wynika, bo on się tym zajmował. On to robił. Więc ja w stu procentach wiem, o co chodzi, bo jak się samemu coś robi, jak się coś stworzyło, jak się o coś dbało, starało się, to potem, wiecie, jest takie poczucie, że trzeba jak najbardziej dbać, ale on aż do przesady, nie? <laughs> Dlatego wam pokazałam. Dobrze, teraz muszę ogarnąć tę szafkę i pojęcia nie mam zielonego, czy uda mi się to zrobić przed przyjazdem chłopaków. Tym bardziej, że oni już jadą, a ja muszę jeszcze najpierw karton złożyć, żeby ktoś się nie zdenerwował, jak wejdzie i zobaczy, że jest rozwalony. A, i w sumie to się dzisiaj, dzisiaj pokłóciliśmy. I będę Wam o takiej, znaczy nie będę Wam mówić o co, dlaczego i tak dalej, ale my nie jesteśmy jakimś turbowzorem małżeństwa. No i dzisiaj się pokłóciliśmy. Zobaczymy, czy się pogodzimy, czy nie. Paweł próbował przeprosić, ale ja powiedziałam, że to nie takie przeprosiny za to, co zrobił. <laughs> Na pewno wiecie, że są sytuacje, kiedy trzeba inaczej przeprosić. Karton spakowany. Chciałabym powiedzieć, że szafka również, ale nie jest spakowana. Jest spakowana. Co ja mówię? Złożona. Okej, nie jest złożona. Zabieram się za składanie. Mam instrukcję. Zaraz to ogarnę. I zrobimy tak. I szafka już będzie złożona, dobra? To próbujemy.
Takie dostałam przeprosinowe. Szafka złożona. Jest, wszystko działa. Proszę Państwa, mamy to. Więc teraz jak już to pierwszą złożyłam, to każda następna to pikuś. Najgorzej jest zawsze zacząć. A tutaj tak naprawdę nic nie skręcacie, wszystko jest na systemie, trzeba tam tak zaginać w ogóle. To są takie typowo magazynowe szafki. I szczerze mówiąc, kurczę, nie wiem, czy potrzebowałam aż tyle sztuk, w sensie dwie sztuki. Wolałabym chyba jeszcze drewnianą, tym bardziej, że czy metalowa szafka pochłania echo? <laughs> Ciężkie pytania, nie? No, to są takie, takie właśnie rzeczy, nad którymi człowiek się zastanawia, kiedy ma z tym do czynienia. A pokażę Wam coś. Ponieważ mówiłam, że Paweł ma większą zajawkę na kwiatki, czy nie? Jeśli nie mówiłam, to pokazuję, że tutaj jego kwiatki będą wisiały. Jeden już jest, a drugi... Zamówiłeś już swojego kwiatka?
Co?
Zamówiłeś już swojego kwiatka?
Nie, dzisiaj dodawałem do sklepu różne.
No.
Na komputerze trzeba konto założyć, bo tamto z telefonu mi zniknęło, więc założę konto i dodałem z sześć czy siedem fajnych kwiatków.
<laughs> Sześć czy siedem? A ty kwiaciarnię otwierasz?
Tak, które mi się podobają. No zobaczcie proszę, jak wygląda już ładnie jeden. Wprawdzie trzeba skrócić haczyk, bo ten kwiatek ma być docelowo, o, tak ma delikatnie przysłaniać, więc skrócimy haczyk. Było widać?
Tak, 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 widać, no.
Widać. Więc skrócimy haczyk. Na razie wiszą tak, a moja kwiaciarnia to jest...
To jest mój i to dzisiaj dostałam. <laughs>
Tak, a z paproci robię w bardzo płytkiej doniczce i zrobię sobie ala takie bonsai.
Okej. No to będziesz musiał już, wiesz, zaprezentować, bo teraz to już pozamiatane, jak już powiedziałeś.
Środowisko. A ja w roboczych zapiąłem?
No to...
Zapiąłem chociaż.
<laughs> Paweł... Aha, a ty zapomniałeś o swoich
W kaktusach? Nie, to podlewam. Cały czas są trzy w ładnej zielonej doniczce. Podlewam je. Ładnie opisana butelka. Muszę przelać.
trucizn.
Trucizna. Dokładnie. I teraz się klimatyzują do wiosny.
Mówi się klimatyzują czy aklimatyzują?
Akli... Aklimatyzacja. Tak, aklimatyzacja. Ma rację. Chciałem do Franka jeszcze kupić doniczkę w ramach przeprosin, ale nie byłem pewien, czy to miała być ta taka kropkowana, jakby wypalana.
Nie.
Inna, to dobrze, że nie kupiłem.
No, to miała być taka y, wersja duża tej właśnie, co tu stoi.
No...
I wczoraj, a właściwie dla nich w ostatnim filmie yy, pokazałam właśnie.
Okej, bo właśnie frytki amerykańskie doszły w stylu amerykańskim, stekowym. Będzie szarpana wołowina dzisiaj na obiad.
Mhm.
A ja po obiedzie, a może nawet przepiękny widok, może jutro zaproszę Was do pomieszczenia gospodarczego, które jest już wykończone w osiemdziesięciu procentach i opowiem Wam, jak nam poszło, co zrobiliśmy, jak zdradzę Wam wszystkie wtopy i powiem, jak ich uniknąć, a było ich trochę.
Wiecie, co sobie uświadomiłam? Że w ostatnim filmie nie wrzuciłam w końcu materiałów z Sylwestra i tak dalej. Powiedziałam w ogóle tam, będzie taki delikatny przewrót, bo już mam ponad pięćdziesiąt... Teraz tak, normalnie bym przemontowała film i jeszcze raz wyeksportowała i dodała go na YouTube'a. A tutaj nie ma takiej opcji, bo już ponad pięćdziesiąt procent filmu weszło na YouTube, więc jeśli dziś ma się pojawić film, to ja już, to ja już nic nie mogę zrobić.
To to położył w taki sposób.
One są brudne.
Czyste już.
A to on to położył, jeśli czyste. Nie. Nie mył ich. Obiadus. Paweł zrobił dzisiaj takie fryty z mięskiem szarpanym, z buraczkami, z ogórkami. My z Kubą lubimy te z miodem, a Paweł lubi takie hot chili.
Polecam. I poproszę chusteczkę.
No proszę bardzo. Materiały z początku tego roku widzicie teraz. Happy New Year! Happy New Year!
Do you do this often? I don't wanna care recall the last time I felt it. Maybe you could help me. Usually I'm cautious. Am I torn, but I don't jump in the
Marzenia się spełniają. Pierwszy styczeń jest. Trzymaj go! Pięknie! Taki pyszny obiadek nam Paweł zrobił. <laughs>
Do you do this often? I don't wanna care recall Last time I felt it, maybe you could help me. Usually I'm cautious, then I turn but I don't jump in the water. We do this often, jump in the water. Do this often, jump in the water.
No
Tym razem Ikea Wrocław. <laughs> Tego jeszcze nie grali. Jaki szczęśliwy. <laughs> Powiedz, dlaczego jesteś szczęśliwy?
Przejechaliśmy z Poznania do Wrocławia, bo tutaj było pięć ostatnich szafek i nie można było opłacić ich online i zarezerwować, więc jechaliśmy w ciemno do Wrocławia, czy będą nasze szafki, a jak nie, to mieliśmy kawę wypić. Ale Kuba się bardzo cieszy, bo Kuba trafi na kryty skatepark.
Ja jestem, słuchajcie, wygięta cały czas. Mam ten <laughs> stan zapalny.
Ciężki. dwieście to my już nie polecimy na powrocie.
A ja nie mogę nic pomóc, bo ledwie się ruszam.
Ale jak ja mam je zawiesić w pomieszczeniu gospodarczym?
Nie wiem, bo ja muszę do fizjoterapeuty.
Samemu?
Ej, tam jest więcej?
Jest więcej chyba. zero trzy, nie, dziewięćdziesiąt trzy to nie. dziewięćdziesiąt trzy. Ile potrzebujemy? Bo pięć było na stanie.
<laughs> A jest więcej sztuk.
A to jest to, co pani powiedziała, że ludzie mogli opłacić. Zniknęło ze stanu, ale dopóki fizycznie pracownik nie przyjdzie i nie ściągnie, to zmienią zamówienie.
Ej, bo było jedenaście sztuk.
Dlatego ja... Tak, ludzie online pozamawiali i teraz jak weźmiemy więcej, to ktoś nie dostanie.
Nie dostanie chyba.
Tak. Ile bierzemy?
Aha.
Raz, ja biorę dwie do swojego pokoju, dwie do pomieszczenia gospodarczego i
Musimy policzyć. Dobra, musimy policzyć, ile potrzebujemy.
So when I go, I know you'll follow me. I don't want swimming no, no. Just wait and see.
Siema!
You'll feel it naturally. There's no one else I see. I know you'll follow me.
Dawaj. Dawaj, jedziesz. Jedziesz, Kuba. Jechał. Tak prezentują się włosy po... Wow, ale one... One pachną jak po fryzjerze, słuchajcie. Mega mi się podobają.
Jestem ciekawa, jak jutro. I tutaj zawsze z tymi, o, z tymi kosmkami mam problem. Chyba nie znajdę prostownicy, a jak znajdę, to sobie to odwinę ten tutaj. Cała reszta jest super. I tak wyglądają moje usta po jedzeniu. Odebrałam przed chwilą telefon, taki niezbyt miły w sumie, bo od, czekajcie, od początku listopada, czy od końca października, Jezu, czy od, ja już nie pamiętam. W każdym razie chyba w październiku jeszcze robiłam zamówienie i właśnie dostałam informację, że albo będą te produkty w ogóle dostępne, albo nie będzie ich w ogóle dostępnych. Mimo tego, że niby dostępne były. Zamieszanie, pomieszanie z poplątaniem tak zwane. I najlepsze jest to, że musimy podejmować decyzje, których nie chcieliśmy. Akurat włączyłam nagrywanie, jak Paweł tam <laughs> odgłosy wydaje z gospodarczego, bo walczy. Pewnie będziemy coś tam nagrywać. On mówił, że może wam poopowiadać, co i jak się tam dzieje. W każdym razie, słuchajcie, wczoraj już nic więcej nie nagrywałam. Wróciliśmy bardzo późno wieczorem. Bardzo miło spędziliśmy czas, bo nałożyłam sobie na moją... Życie na budowie. Nałożyłam sobie na moją zmianę tego kwiatka i zobaczymy, <laughs> czy coś dobrego się stanie. A właśnie zgrywam sobie materiały i widzę, że się z wami nie pożegnałam. Więc kochani, tak wyglądał nasz wczorajszy dzień. Tak widzieliście parę urywków z początku tego roku, a my widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!
So when I go, so when I go.